Cześć, nazywam się Hubert Nieznański, prowadzę kanał AutoChrapka, a dzisiaj mam dla Was samochód, jakim jest Peugeot dwieście siedem. Zapraszam do oglądania. Egzemplarz, jaki dzisiaj mam do testów, pochodzi z roku dwa tysiące dziewiątego, posiada silnik jeden cztery H D I, coś koło siedemdziesięciu koni, no i jak widać jest to wersja trzydrzwiowa. Samochód był produkowany od roku dwa tysiące szóstego do roku dwa tysiące dwunastego z liftingiem w dwa tysiące dziewiątym, ten jeszcze jest przedliftowy, tak zwany. Był produkowany jak, w wersjach nadwoziowych kombi, trzy, pięciodrzwiowy i trzydrzwiowy hatchback oraz takie coupé cabrio z twardym dachem, czyli Peugeot dwieście siedem C C. Auto jest z segmentu B, no i posiadało napęd tylko na przód. Dzisiaj wyjątkowo zaczniemy sobie może od tyłu pojazdu. E, Mamy tutaj fajnie wprojektowane lampy, spory znaczek, emblemat Peugeota oraz takie plastikowe dodatkowe przetłoczenia tutaj na zderzaku po dwóch stronach. Przejdźmy sobie trochę dalej. E, Tutaj mamy klapkę wlewu paliwa. Warto dodać, że ona jest, e, no jeszcze w pewnym sensie dosyć tradycyjnie na kluczyk, e, co może tro-, utrudniać korzystanie z niej. Aluminiowe felgi, taka listwa też plastikowa, też kojarzy nam się trochę z latami dziewięćdziesiątymi. Lusterko fajnie zaprojektowane, pomimo tego wydaje się, szczególnie jak się siedzi w środku, jakby było trochę przykrzywione, e, w stronę zewnętrzną. Dosyć dziwny design, ale powiedzmy, że to przechodzi. A, zapomniałbym wspomnieć, fajnie jeszcze jest projektowany kierunkowskaz w to lusterko. No i tutaj przechodzimy już gładko do przodu. Z przodu mamy długie lampy. No i przód, który zawsze przypomina trochę takiego kota, lwa. Fajnie to wygląda, myślę, że to też jest fajnie zaprojektowane. To jest jeszcze przód przedliftowy i myślę, że on ma trochę więcej uroku, ma trochę takiego uroku, e, wczesnych lat dwutysięcznych. Zresztą z tych lat ten samochód jest. Warto też wspomnieć o sporym, e, logo Peugeota. Takim fajnie zmontowanym, jest serio spore, w wielkości mojej dłoni. Warto wspomnieć o felgach. Felgi mamy od-, y, oryginalne, są to piętnastki na oponach sto dwadzieścia, y, sto dziewięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć.
Silniki. Silników jest dosyć sporo, każdy znajdzie coś na pewno dla siebie. Zacznę, mo-, zacznę może sobie od diesli, bo tutaj mamy diesla. Jest to diesel jeden cztery, sześćdziesiąt osiem koni H D I. Był jeszcze jeden sześć H D I dziewięćdziesiąt oraz sto dziewięć koni, jeżeli dobrze pamiętam. Są to silniki raczej bezawaryjne, jednak co niektóre już są uzbrojone w filtr cząstek stałych. No, jeżeli korzystamy z tego auta w mieście, może on nam się częściej zapchać i wtedy będzie potrzebował wymiany bądź czyszczenia, bądź wymiany wkładów, czy jak to tam się nazywało, już teraz nie pamiętam. Można go również wyciąć, czego nie polecam, ale bo to niezbyt ekologiczne, ale niektórzy tak robią, albo znaleźć egzemplarz, który nie został jeszcze wyposażony w takowy, w takowy filtr. Będą to raczej wcześniejsze niż późniejsze egzemplarze. W mocniejszych dieslach, czyli w tych jeden sześć, mogą napadać wtryski też w okolicach stu, stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy kilometrów. Ogólnie silniki średnio lubią miasto. Pomimo wszystko ten konkretny egzemplarz przejechał już czterysta dwanaście tysięcy kilometrów. Nie miał jakichś olbrzymich awarii i pracuje nadal bardzo dobrze. Zresztą później z chęcią posłuchacie pewnie klekotu bocianów spod maski. Benzyna. Benzyny, jeżeli chodzi o benzyny, no to e, tutaj zaczynają się nam od jeden cztery, chyba siedemdziesiąt trzy konie, bardzo prosta jednostka, bezproblemowa. Później mamy jednostki V T I jeden cztery oraz jeden sześć. E, ja ich, ja o nich mówiłem już w przypadku Citroena i trochę Mini, bo to wszystko jest lekko ze sobą poz-, powiązane. E, one mają problemy z napinaczami rozrządu oraz z rozrządem poprzez najprawdopodobniej długotrwałe zalecenia producenta, jeżeli chodzi o wymianę oleju. Tam był, interwały były około trzydziestu tysięcy kilometrów. Te łańcuchy nie mogły, nie radziły sobie z wytrzymywaniem tego. Tam ślizgacze padają, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj jeden cztery oraz jeden sześć sto dziewięć koni i jeden cztery właśnie ten, co Wam mówiłem na początku, siedemdziesiąt trzy konie to są najlepsze yy, silniki na yy, wtrysku, tym do gazu, yy, więc do gazu pasują idealnie, nie ma z nimi większych problemów. No i mamy tutaj jeszcze jeden sześć T H P i jeden sześć, yy, znaczy dwa, dwie odmiany jeden sześć T H P, sto pięćdziesiąt i chyba sto siedemdziesiąt koni w wersji R C. To samo, co tak naprawdę również w D S-ie, musiałbym Was odesłać tam do filmu. Padają turbiny, rozrządy, ogólnie są to raczej problematyczne silniki. Pomimo wszystko niektórzy je serwisują, e, i dają radę, ale na pewno są to silniki specjalnej troski. E, poza tym, jeżeli chodzi o usterkowość tego samochodu, zdarzają się wycieki między skrzynią a silnikiem, dosyć poważne. Warto zerknąć na belkę z tyłu.
ponieważ tuleje z tyłu też mogą się wyrobić. No i elektroniczne, tutaj na przykład samochód cały czas woła o olej, że jest go za mało, pomimo tego, że olej jest regularnie no, dolewany to on nie jest, bo za dużo go nie bierze, ale jest regularnie wymieniany i kontrolowany stan oleju, więc no, na pewno jest to błąd elektroniczny. Poza tym nie dzieje się aż e, tak nic złego, że tak powiem. E, raczej godny polecenia samochód, jeżeli ktoś wie o tym, o tych wadach, to myślę, że sobie z nim na spokojnie poradzi. Zajrzyjmy sobie może teraz do bagażnika. E, bagażnik ma dwieście siedemdziesiąt litrów. Oczywiście jest jeszcze tutaj e, klapka, pod <laughs> którą mamy koło, gaśnicę, jakieś kable właściciela, nawet wycieraczka zapasowa jest, widzę, że wozi, e, więc problemów nie ma. E, dodatkowo w bagażniku mamy dwa haczyki i lampkę, co jest fajnym detalem, tak pomaga tutaj w razie czego, szczególnie wieczorami, żeby coś wyciągnąć. Oraz fotele z tyłu. Fotele z tyłu się rozkładają, wtedy z dwustu siedemdziesięciu robi się coś około dziewięciuset litrów, więc jakąś mniejszą szafeczkę z Ikei na pewno przewieziemy. Myślę, że tak zdroworozsądkowo ten bagażnik jest ok. Dwie osoby na spokojnie pojadą nim w wakacje. W trójce, w trójkę może być ciężko, ale myślę, że też może by się nawet udało, to też zależy, kto jedzie. Myślę, że jest na pewno racjonalny i taki uczciwy. Zamierzam Wam pokazać teraz środek, ale zanim to zacznę, to jak złapiecie za klamkę i otworzycie ten samochód, to zaczynają się pewne problemy i chciałbym najpierw o nich opowiedzieć. Zacznę może od tych drzwi. No są długie, przez to, że samochód jest trzydrzwiowy, no to tutaj nie możemy, nie możemy na to narzekać aż tak bardzo, ale to, że są, ma się wrażenie, że jest to wykonane z najgorszego plastiku, te obicia, nie dosyć, że same drzwi skrzypią, do tego na sto procent, bo już sprawdzałem, opadły delikatnie, zamykają się, jakby to była jakaś wiata śmietnikowa, tragicznie się zamykają, dźwięk jest tragiczny, do tego one opadają, więc cały czas gdzieś tam coś przyciera. No jakość tego jest mocno średnia i ona nie jest tylko tutaj, jest również z tyłu. Z tyłu jest problem z otwarciem aktualnie bagażnika. Znaczy właściciel robi to normalnie, bo jest przyzwyczajony, ale ja miałem z tym problem, żeby dostać się i nagrać ten bagażnik. Zresztą nawet teraz nie mogę go otwierać, nie mogę go otworzyć, nie chcę już go otwierać, już go ograłem, niech tam będzie, ale no myślę, że warto o tym wspomnieć, bo wiem, wspomnieć, bo wiem, że są ludzie, którzy strasznie patrzą na te plastiki i no źle by się czuli, szczególnie, że je słychać, słychać te trzeszczenie i słychać tą Średnio, a może nawet złą jakość plastików po prostu we wnętrzu cały czas. Co jest dziwne, bo jak kiedyś wsiadłem już sobie do takiego Peugeota, siedziałem, znajomy go miał i jak kiedyś do niego wsiadłem, to się wydawał taki jakoś lepiej złożony, a teraz mam gorsze odczucia. Nie wiem, może to wina przebiegu, ten ma, no już zbliża się to pół bańki, czterysta dwanaście tysięcy to jest sporo, ale wiem, że w y, młodszych y, i mniej zużytych egzemplarzach takie rzeczy jak opadające drzwi czy problemy z plastikami się zdarzają. No ale dobra, ja już sobie usiadłem. Jeżeli chodzi o obicie, tutaj plastik i tak dalej, no jest nudno, szaro, są jakieś tam schowki, są szyby w prądzie, więc jest ok. Niestety jest joystick od sterowanych szyb, znaczy <laughs> sterowanych szyb, są sterowane manualnie, więc no nie jest to żadna przyjemność, ale no we Fiacie to też mam, ciężko je ustawić. Jeżeli chodzi o samą pozycję za kierownicą, jest ona dobra. Tutaj nie mogę narzekać, jeżeli chodzi o to. Jeżeli chodzi o siedzisko, bo mogę narzekać, jeżeli chodzi o nogi, zaraz do tego przejdę. Jeżeli chodzi o siedzisko, jest wygodne, nawet ma jakieś tam trzymanie boczne, yy, trzymanie też na udych, pomimo tego, że miękkie, to jest serio ok. Ja też jestem niski, więc w prawie każdym samochodzie siedzi mi się w miarę ok. Oczywiście jest regulowany przód, tył, góra, dół oraz oparcie oraz jest regulowana kierownica, kolumna kierowniczy, kierownicy. No i teraz pedały. Jeżeli chodzi o pedały, bo tu jest problem. Przede wszystkim problem jest z pedałem gazu. Jak ma się takie większe buty, jakie ja mam, zimowe, to ciężko mi się go tam no, klika, <laughs> nazwijmy to tak. A chciał, pragnę wspomnieć o tym, że mam nogę czterdzieści jeden. Jest wiele, szczególnie mężczyzn z większymi nogami, więc myślę, że może to być problem. Szczególnie właśnie w takich większych zimowych butach. Do tego ten pedał jest ogólnie bardzo blisko konsoli. Kolano też stuka w konsolę i myślę, że przy dłuższej jeździe mogłoby to boleć. Szczególnie tutaj odcinek piszczelowy yy, dotyka cały czas tej konsoli. No jest to trochę irytujące. Musiałbym może trochę inaczej usiąść, ale no nie jest to na pewno najwygodniejsze. Myślę, że szczególnie większe osoby, i to nawet nie chodzi na wysokość czy wszerz, ogólnie większe osoby mogłyby mieć tu problem. Szczególnie, że no ja mam metr siedemdziesiąt jeden, to nie jest ze mną aż taki wielki ten problem, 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 ale no tutaj jest no nie za wygodnie pod tym względem na nogi. Poza tym jest ok, myślę, że w trasę bym nim pojechał, ewentualnie trochę noga by mnie bolała. Skoro siedzieliśmy już z przodu, siądziemy sobie z tyłu, z tyłu. Yy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Yy, drzwi, yy, przepraszam, fotel kierowcy odsuwa się tutaj taką rączką. Jak się użyje trochę siły, to on się nawet przesuwa na mm, szynach, tylko trochę więcej siły trzeba użyć. Nie jest źle, otwór do wejścia też nie jest zły. O, chyba się źle do tego zabrałem, ale siądę sobie tu jakoś. O, wlazłem. Yy, jak jest z tyłu? Z tyłu jest wygodnie.
Kanapa jest bardzo miękka, można sobie tak ugniatać, jest mięciutko. Na nogi mam sporo miejsca, na kolana gdzieś tyle, na głowę gdzieś tyle. Może większe osoby pewnie będą miały ciężej, ale ogólnie nie jest tragicznie. E, oczywiście mam metr siedemdziesiąt jeden bądź dwa e, wzrostu. Tak jak już wspominałem wcześniej przy Mondeo M K cztery, że e, ja się mieszczę praktycznie do każdego samochodu. E, moim celem jest znaleźć samochód, który będzie mi niewygodnie z tyłu, albo będzie mi bardzo niewygodnie z tyłu, to najlepiej by było. E, na buty, bo trochę się o to martwiłem, ale na buty jest dosyć dużo miejsca, mogę na spokojnie tam daleko włożyć nogi i jest ok. A mam buty zimowe, więc myślę, że to jest dosyć e, racjonalny test e, tego miejsca tam pod fotelem. Mamy fletnerki, takie małe z tyłu. Fajna sprawa. Zawsze trochę chłodniej w wakacje. E, a tak to, to tu się za wiele nie dzieje. Warto wspomnieć, że samochód jest pięciomiejscowy, tak, pięciomiejscowy. Ma nieduży e, tunel środkowy, tu są jakieś dwa cup holdery oraz taki kawałek materiału z wycięciem na łokieć przy głośniku. E, myślę, że no, tak, żeby sobie trochę tam właśnie ten łokieć położyć. Tak to nie jest źle. Myślę, że cztery osoby awaryjnie pięć przejedzie w tym samochodzie nawet w miarę wygodnie. Zrobimy sobie może taką krótką podróż po wnętrzu, dlatego że tak naprawdę wiele rzeczy tutaj nie ma. Yy, <laughs> za wiele rzeczy tutaj nie ma, może źle to zabrzmiało, ale to jest samochód z drugiej strony segmentu B. Włączę sobie tutaj przynajmniej światło postojowe może, yy, żeby wam pokazać, o co w tym biega. A, jeszcze przyłączę się, o. Yy, no jak widzicie, kolor zegarów jest taki yy, bursztynowy, oczywiście zaraz zawoła, że trzeba dolać oleju, czy tam serwis olejowy, oczywiście był wymieniany, już o tym wspominałem. Yy, kolor jest taki fajny, pomarańczowy, przyjemny dla oka, zresztą we Fiacie mam bardzo podobny. Tutaj mamy komputer pokładowy, tam mamy kilka informacji. Niżej mamy takie kratki nawiewu. To wszystko jest no, z takiego dosyć twardego plastiku. To do tego dosyć skrzypi. Tu mamy schowek, dosyć fajny, taki pojemny, klasyczne radio, klasyczny zestaw, jeżeli chodzi o pokrętła do klimatyzacji, blokatę drzwi oraz jakiś tam schowek chyba na karty czy coś w tym stylu, jakieś zaślepki, małe schowki, skrzynię, skrzynię pięciobiegową oraz ręczny. Tutaj mamy schowek, taki mniejszy, za wiele rzeczy tam nie położymy.
Tu mamy ten większy, nie jest taki zły, jest klimatyzowany, co ważne, więc dosyć fajna opcja. Zawsze mnie ciekawi ten cup holder wystawiany w tych schowkach. Przecież to od razu się woda wyleje, a kiedyś dość sporo samochodów takie cup holdery w schowkach miało. No nie, nieistotne. Tu są jakieś inne przegródki, dosyć fajnie to wygląda. Myślę, że akurat to jest dosyć spory plus. Oraz światło też bardzo kla- klasyczne, bez żadnych tutaj e, udziwnień. Tu i tu mamy jeszcze opcję z lusterkami. Fajna sprawa, szczególnie dla kobitek, jak lubią się przeglądać. Teraz pytanie do Was, widzowie, bo niestety zanim dostałem ten samochód, nie wiedziałem o tym napisie. Nie, nie został mi o nim, nie został mi wspomniany, że taki istnieje na tym samochodzie. Nie wiem, czy to jest doklejone, czy nie. Jest to napis Neubauer. Z tego, co na szybko sprawdziłem, to jest to nazwisko kilku osób, między innymi, co związane bardziej z motoryzacją, jest to nazwisko kierowcy wyścigowego oraz tam szefa prowadzącego formuły, nie formuły, tylko teamu Mercedes, być może formuły, nie zdążyłem zerknąć, ale na pewno związane jest to z wyścigami. Alfred, tak się nazywał ten pan. Niestety przez pogodę, którą aktualnie mamy, oraz przez to, że nie wiedziałem o tym, nie zdążyłem tego zresearchować, przeszukać internetu, żeby się czegoś dowiedzieć. Być może to jest zwykła naklejka, być może to jest jakiś naklejka z dealera e, w Niemczech, nie wiem. Jeżeli macie jakieś informacje, to dajcie znać, z chęcią o tym poczytam, a jeżeli będzie kto, jeżeli wyjaśni ktoś ten temat, to e, przypnę komentarz do góry. Zaczniemy sobie teraz jazdę testową, tylko nie wspomniałem wcześniej o dwóch rzeczach. Po pierwsze, tutaj mamy przy kierownicy takie sterowanie radiem. Bardzo wygodna sprawa, jak się tego człowiek nauczy, a idzie się tego dosyć prosto nauczyć, to fajnie i łatwo się korzysta z radia. No i teraz przejdźmy już do samej jazdy. Przede wszystkim tak, pasy, pasy są do tyłu i jak ja jestem, jak ktoś jest mniejszy i jest przesunięty trochę do przodu bardziej, chociaż ja i tak jestem dosyć daleko jak na mnie, to dosyć daleko trzeba po nie sięgać. No ale to tak jak mówię, minus tego, że to jest samochód trzydrzwiowy, a nie jest to jest klasa, żeby sama pasy podawała. No i dosyć śmiesznie wygląda to, że ten grot się już nie trzyma i ten kluczyk tak lata. Wygląda śmiesznie dosyć. Odpalamy sobie bryczkę. Zacznę od tego, że może tradycyjnie. Od nierówności. Jak się jeździ tym samochodem na nierównościach? Na nierównościach jeździ się nim przeciętnie. Ja się troszeczkę ogólnie na ni-, o nim zawiodłem, ale to może w takim podsumowaniu.
Yy, bo jeżeli chodzi o nierówności, no to tak jak teraz, czujemy te dziury, on coś tam na nie reaguje, to zawieszenie działa, ale po pierwsze jest dosyć głośne, głośne samo zawieszenie, yy, i pomimo wszystko nie jest to takie miękkie, przyjemne zawieszenie, tak jak się spodziewałem po francuskim samochodzie, tylko raczej zbliżone do mojego Fiata. No może jest troszeczkę yy, miękcisze od Fiata, ale to na pewno nie jest jako, jakieś bardzo, yy, jakoś bardzo wygodnie, jeżeli chodzi o przemieszczanie się. Tak jak już wspomniałem na samym początku, o źle trochę skręciliśmy, ale to nic, dlatego że samochód zawraca praktycznie w miejscu, co też jest bardzo fajne i to jest na pewno jego plus. Samochód, no można powiedzieć, że zawraca w miejscu. Ma bardzo dobry ten kąt, te, te, te stopnie zawracania. Jeżeli chodzi o samą kierownicę, no ona działa dosyć gumowato, jak taka guma na siłowni, tak bym to nazwał. Eee, samochód ogólnie trzyma się drogi, czujemy, że gdzie są koła na, na drodze, jednak no to nie jest znowu jakieś tam prowadzenie najwyższych lotów, ale tego się spodziewałem po francuskim samochodzie. Eee, auto się nie wychyla specjalnie na boki, e, nie jest jakoś bardzo nadsterowne, no jest tak normalnie. Myślę, że ktoś, kto nie... Jest to też typowo miejski samochód, więc raczej dla osoby, która będzie korzystała z niego w mieście, no nie będzie to jakoś bardzo znaczące. No, przy takich warunkach pogodowych dosyć ciężko mi sprawdzić jakieś tam przyspieszenie i tak dalej, ale samochód ma swoją moc. Wiem, że właściciel nim jeździ dosyć daleko, bo gdzieś tam na południe Polski i ten samochód absolutnie daje radę, więc myślę, że nie jest to e, jakaś tam wielka wada. E, biegi są raczej dobrze zestopniowane. Teraz mamy trójkę, dochodziłem do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Myślę, że jest to, e, jest wszystko z tym ok. E, samochód bardzo mało pali. E, no, w mieście, no w zależności od nogi, no dzisiaj jeździmy akurat po Warszawie, ale no potrafią być to nawet pięć sześć litrów, no w bardzo wielkich porywach do siedmiu, ale to trzeba dość długo stać. E, skrzynia biegów chodzi precyzyjnie i z takim mechanicznym oporem. Bardzo fajna i to jest na pewno wielki plus tego samochodu. Bardzo przyjemnie wchodzą biegi. W ogóle nie muszę na nią patrzeć, zwracać uwagę. Tak naprawdę tak jak wsiadłem do tego samochodu, tak nie musiałem, tak naprawdę musiałem na rzecz nagrania sobie o niej przypomnieć. Nie ma w ogóle z tym absolutnie problemów. Jeżeli chodzi o widoczność, mamy tutaj bardzo dobrze. Słupki może przednie są dosyć grube, ale no, Widać przez nie wszystko dobrze. Warto wspomnieć, że tutaj przy drzwiach są dodatkowe okienka i one o wiele bardziej ułatwiają sprawę, przez to za tym lusterkiem widać sporo rzeczy, to lusterko niczego nam nie przysłania i wszystko jest tak naprawdę w porządku, jeżeli chodzi o widoczność. Szyba tylna jest bardzo duża, na boki widzimy też sporo drzwi, linia drzwi schodzi nisko. No, widoczność jest na pewno jednym z atutów na plus tego samochodu. No i teraz myślę, że jakieś takie skromne podsumowanie wam strzelę, bo no niestety ja jestem trochę zawiedziony tym samochodem. Przede wszystkim jego jakością. Nawet ja zapominam wam wspominać, bo tych rzeczy jest dosyć sporo. Nawet teraz fotel, jak się na nim ruszasz, jest, ma delikatny luz. Tak jakby delikatnie przeskakiwał. To nie jest denerwujące, bo jak się już usadowisz, to jest okej. Ale robi się z niego taka mikrobujanka. No, jest to irytujące i ten samochód ma wiele takich irytujących szczegółów. No, chociażby te drzwi, prawe, lewe, zamykają się, tak jak wspominałem, jak jakieś stalowe drzwi od garażu, od wiaty świetlikowej, coś takiego. No jest to nieprzyjemne. Twar- plastiki są twarde. Yy, też nieprzyjemne ani dla wzroku, ani dla dotyku. Yy, niektóre rzeczy się po prostu zużywają, jak skrzynia biegów, czy, czy tutaj są jakieś mniejsze przetarcia na, przy radiu, chociaż akurat tutaj bym skłamał, bo nie ma ich aż tak dużo. Ale wiem, że w innych egzemplarzach takie rzeczy istnieją. No są tutaj takie wtopy, wtopy związane właśnie z plastikami. Jeżeli chodzi o silniki, myślę, że jest dobrze. No i sam moje prywatne odczucia. Jest to na pewno przyjemny samochód do miasta i czuć w nim taką dziwną przyjemność. Jak do niego wsiadłem, ogólnie od razu zauważyłem, zacząłem zauważać te minusy, o których wam wspominałem. A to te drzwi, a to jak, a to te plastiki, yy, a to ten taki dziwny gumowaty układ kierowniczy. Ale tak człowiek nim jedzie i jest tak w sumie przyjemnie. Ten dieselek sobie tak powolutku yy, klekocze przyjemnie. Yy, jest taki nieangażujący, tak bym to nazwał. Ten samochód jest po prostu nieangażujący. Wsiadasz, masz przejechać z punktu A do B i niczym się nie interesować. To, że tam plastik skrzypi, a to coś, to cię nie interesuje. Ty masz tylko dojechać w względnej ciszy i spokoju. Wyciszenia niestety dla was nie sprawdzę, chociaż domyślam się, że najlepiej nie jest. Jeżeli chodzi o audio, jest tradycyjnie. I co? I tak naprawdę to wszystko. Myślę, że pomimo wszystko jest godny do ten samochód polecenia, choć na pewno nie jest to taki Francuz, o, o, których, o którym się tak zawsze mówiło, że są takie bardzo wygodne, miękkie i przyjemne. On jest faktycznie przyjemny, nieangażujący, ale no już tej miękkości tego zawieszenia, już tego takiej czystej przyjemności, no nie tak sobie przynajmniej to wyobrażałem.
Mam nadzieję, że test tego oto Peugeota Wam się spodobał, bo to już jest wszystko, co dla Was przygotowałem. Ten kanał cały czas będzie rozwijany. W tym roku mam kilka fajnych planów i pomysłów, więc myślę, że warto tutaj zostać i obserwować moją działalność w internecie. A teraz co? Trzymajcie się, cześć i szerokości na drogach.